Portsmouth. Miejscowość na południowym wybrzeżu Anglii, zwana często brytyjską Florydą, to ostatnia przystań dla emerytów. Niegdyś spędzali tutaj wolny czas przy muzyce i herbatce na wieczorkach tanecznych, ale w ostatnich latach miejscowość podupadła. Dawne wesołe czasy nie powrócą, a molo, na którym tętniło życie, już nie będzie remontowane. Dla Joan i jej znajomych jest to nie do przyjęcia. Z pomocą znającego się na technice radiowej Toniego założyli Radio Seniorów, Angel Radio. Średnia wieku DJ-ów 75 lat. Ich pierwsze wielkie wyzwanie – komputer, na którym zapisane są piosenki ich młodości.
Had always shied away from computers, and I'd never touched a typewriter to even know where the keys were.
Nigdy przedtem nie pracowałam na komputerze, nie miałam zielonego pojęcia, jak posługiwać się klawiaturą, ale Jean uważa, że jestem dobra.
But Jean says I picked it up okay, quite well.
Ja też myślałam z początku, że wszystko wyleci w powietrze, gdy tylko czegoś dotknę.
Wiele piosenek odtwarzanych jest ze starych płyt winylowych. Prezenterzy to też prawdziwe oryginały.
When I first did it, I was absolutely terrified.
Kiedy po raz pierwszy zasiadłam przed mikrofonem, o mało nie umarłam.
Yes, I don't think I slept for a week. But Tony, he doesn't leave you like that way for long.
Cały tydzień nie spałam, ale Tony nie pozwolił mi zrezygnować. Tak mnie podszedł, że zanim się zorientowałam, o co chodzi, byłam już na antenie.
You know, he soon gets you out of it one way or another.
Podczas gdy w drugim studiu tematem rozmowy są bóle reumatyczne, Tony objaśnia nowym DJ-om, jak nakładać na płytę ramię gramofonu. W wieku 79 lat to wcale nie jest takie proste.
Yes.
Teraz Angel Radio ma o jednego DJ-a więcej, pozwala równym wiekiem słuchaczom powrócić wspomnieniami do dawnych czasów, zawsze wtedy, kiedy włączany jest ten dżingiel. Jedną z pierwszych słuchaczek jest June. Osamotniona po śmierci męża zapadła w głęboką depresję. Angel Radio było jej ratunkiem. Nagle ożyły dawne czasy, lata 70., dzieci, a nawet jej zmarły małżonek.
And to a certain extent, you are.
Jeśli w tym wieku człowiek pozostanie sam, to wtedy jest się naprawdę samotnym.
We've got wardens that come in, and we've got the pool calls if we need anything, and they do the shopping,
Są wprawdzie w mieście pracownicy socjalni, którzy wpadają od czasu do czasu i robią dla mnie zakupy, ale to są bardzo anonimowe kontakty, podczas gdy Angel Radio naprawdę z tobą rozmawia.
but that's for everyone. And now with Angel Radio, each listener feels they are the only one.
Pewnego dnia June postanowiła osobiście odwiedzić stację, która wyrwała ją z głębokiego stanu melancholii. W ciągu kilku tygodni stała się gwiazdą programu. Poniedziałkowa audycja, którą przygotowuje wspólnie z byłym właścicielem dyskoteki Peterem, stała się jednym z najbardziej popularnych programów Radia Seniorów.
498.
Live here on Angel Radio.
All right.
Okay. I remember you.
I like it to be heard all over, everywhere.
To wspaniałe, że wszyscy mogą mnie usłyszeć, wszystkie te starsze, samotne osoby, ale także młodzi.
And I think of so many lonely people, old people, not only lonely and old.
Moja córka ma 56 lat i słucha nas codziennie.
I mean, my daughter's 56.
Angel Radio stało się tak popularne, że chce się postarać o ogólnokrajową licencję. Są na to szanse, co uszczęśliwia zarówno prezenterów, jak i słuchaczy.